Chciałbym stworzyć swój własny scenariusz. Chwilka, chwilka, poczekajcie chwilę. Więc dziś teraz jest calutkie wszystko oprócz Stanów Zjednoczonych. Chciałem to słuchać. No i musimy, kurde, grać na drugiej wojnie światowej, ale w sumie ja nie mogę, trzeba usunąć całą Kanadę, więc odwrócić tą Kanadę. Stany Zjednoczone nie trzeba, przerzucimy je po prostu na demokrację. Nie. Nie. Ty znikaj, stary bachorze. Uff. Oj, oj, oj. I pierwsza zmiana. Tutaj Kanada będzie miała ten. I Kanada będzie miała Alaskę w końcu. Ale lubię to malować. Całą wnętrzność. Państwo, państwo. Robię to raz na jakieś trzy dni. Ale piękne dźwięki. Motyle aż zaśpiewają. Och, wszystko skończone. Dobra. Czas na prawdziwą Europę. Budzimy się, dzida. Żartuję. Jeszcze trzeba się wziąć za Meksykanina i różne te wyspy. A weźmy, zróbmy po prostu Kubę. Taką wielką jedną. Tak! Tak wielka Kuba, taką wielką, jak to zdjęcie. Dobra, dawaj. Tak, tak, tak. No. A ty, Meksyku, zacznij swoją ekspansję. Tutaj będziesz mieć tereny. Uuu, ja tutaj. Poczekajcie. A kogo ja? <laughs> Dobra, dam po prostu taką wielką Brazylię. No, to za duża. No, ale nie dziwię się. To mój scenariusz, więc to ja mogę wszystko robić w sumie. Tylko tak za, za dużo tych nie państw. Więc trochę dodam ich. Gdzie tu jest na przykład jakiś kraj do odrodzenia? Gujana Francuska. Może przejąć ona aż do tego morza. Kolejne. Loira. Wiem, że ten kraj nie istnieje. Nie wiem nawet, co to jest za kraj. Ale może on na przykład zakrywać rzeki. Być on duży. A teraz chcę odrodzić Peru. Gdzie te Peru ma? Dobra, mam. No. No i w końcu to można. No i kraje, które są tutaj potęgą. Od razu trafiłem na Argentynę. Ty będziesz akurat Argentyno troszeczkę mniejszy. Ło. Ło. No będziesz za to miała flagę. Falklandy. Tylko gdzie jest jakiś tutaj kraj? Jakiś słabiutki. Boliwia. Albo wiem co.
Co jest? Unia Europejska w Polsce, w Ameryce. Ja pierdzielę, jak mi się myli. To będą kolonie europejskie. Tutaj nie będzie mieć swojej stolicy. Bo mam pomysł na nią. Ale to musimy iść do, do Europki. I tutaj zaczniemy swoją podróż. No i tutaj ma już swoje... Dlaczego jest tu? Dobra, i tu będzie miała swoje kolonie. Na pewno jej się tu spodoba. Ustaw stolicę w Madrycie. A my przechodzimy do pięknej Francji. Uuu. Ej, pięknie. To, to na pewno nie jest. To na pewno nie jest właśnie we Francji. Super. Ale spierdzieliłem. A i chciałem przypomnieć do zasubskrybowania i lajkowania filmów naszych. Bo kto wie, może coś będą jakieś odcinki specjalne. Kurde, ja ślepy jest. Oczywiście to część pierwsza. Luksemburg już mamy z głowy. Teraz Belgia. Belgia. Holandia. Jaka ona super. I czekaliśmy na Niemca. Bo on... Nie obraźcie mi się, ale Polska też dostanie oj, sporo terenów. Ale teraz to Niemca sprawa. Oj, czuję, że jest za dużo tych terenów. Nigdy za wiele niczego.
<laughs> Rzesza się wrobiła. To za wszystko dziesięć szpala, a on to będzie musiał to sprzątać. Co? Czekaj. Chwilka. Sprzątać. Ech. Ja to mam plan. Taką rzeszę kurde zrobić. I tych, którzy lubią Słowację, mają o dziwo lepsze szczęście, bo dostają na te tereny. Polska niestety zostaje niestety trochę zmiażdżona. Kurde. Ona. Ona. Ona to jest Rzeczpospolitą Trojga Narodów. Najlepszy ikona świata. Ona to ma szczęście. To Polska. Wikituja tutaj. Przecież była faja na fojerze. Jak będzie tutaj takie duże tereny. I będzie blisko Moskwy. Zróbmy, dajmy gdzieś taki klocek do niej, tylko żebyśmy zrobili to tak, żeby wyglądało, żeby to było jej tereny. No to dajmy takie coś. I dajmy takie coś. Ale duży ten teren. Ale też niezbyt e, też niezbyt dobre wieści dla nich. Czyli Imperium Osmańskie. Nie, nie. Tylko wiecie, ja nagrywałem przez tydzień, przez to, że w niedzielę nie mam czasu, ale jeszcze w sobotę mogę nagrać, więc dobra. Więc wiecie.
Dobra. O kurde. Zobaczcie. Damy do Tunezji takie rzeczy. Ale to jeszcze nie koniec dla Turcji niespodzianek. Bo jeszcze powiększymy troszeczkę Bałkany. I nie będzie musiała się walczyć o Krym, bo dostanie go za darmo. Będzie na pewno miała dobrego sąsiada Węgra pięknego. Więc we Włoszech dajemy zjednoczenie Włoch. Ale to nie jeszcze. Będą party dla Włoch. To po prostu część, gdzie dajemy trzy kontynenty, czyli Europa, Ameryka i Afryka. A, i papa, i bełk. Jeszcze, kurde, właśnie bym zapomniał, zasubskrybujcie i lajkujcie. Pa i bełk.